Tak?
Tak, poprosimy botanikę.
Botanika klasa piąta. Pytanie za pięć tysięcy złotych. Ja wam przeczytam pytanie, a wy kombinujcie. Tkanka twórcza, dzięki której łodygi i korzenie roślin przyrastają na grubość, to... Tylko już nie wolno ściągać. Ściągi już nie ma. Ratunku też nie. Został gotowiec, ale musimy uzyskać odpowiedź Asi.
Chwileczkę.
Dobrze.
U mnie pełna pustka.
Mam nadzieję, że pustki nie będzie u Asi. Klasa odpowiedziała. Hmm. Wszyscy kombinują. Asia.
Chwileczkę. Muszę się wczytać w pytanie.
Proszę bardzo. Agnieszka.
Trudno. Poproszę gotowca.
Czyli decydujesz się na odpowiedź Asi, nie własną.
Tak, stawiam na gotowca. Co ma być, to będzie.
Proszę bardzo.
Zabawa przednia.
Dobrze, czyli odpowiadasz, znaczy twoja odpowiedź to odpowiedź Asi, tak?
Tak.
Powiedziałeś, że coś chodzi ci po głowie.
Coś mi chodzi po głowie, ale... Chodzi mi po głowie kora, ale...
Kora, tak?
Tak.
To zobaczmy poprawną odpowiedź.
Miazga.
Miazga.
Teraz jest wiadome.
Prawda? Miazga.
Tak.
Taka jest prawidłowa odpowiedź. Proszę, żeby reszta klasy też zapamiętała. Miazga. Ale wybrałaś gotowca. Czyli odpowiedź Asi.
Oczywiście.
Dziękujemy Asi.
Nieważne.
Agnieszka.
Słucham.
No niestety, musimy się pożegnać, ale dwa i pół tysiąca złotych gwarantowane jest twoje.
Trudno. Dziękuję bardzo.
I teraz przed tobą wypowiedź do tej kamery.
Chciałabym jeszcze zobaczyć, co napisała Asia.
Aha, odpowiedź Asi.
Tak.
Proszę bardzo. Chcesz zobaczyć, tak?
Tak, oczywiście. Zielone.
Zielony barwnik.
To chlorofil chyba.
Zielony barwnik. A chodziło o miazgę. Wszystko jasne?
Tak, oczywiście.
Dobrze. To ja proszę bardzo, teraz proszę panią tutaj do tej kamery elegancko.
Oczywiście. Ja, Agnieszka Szymankiewicz, nie jestem mądrzejsza od piątoklasisty.
Dziękuję ci za udział w programie, Agnieszko.
Dziękuję.
Dwa i pół tysiąca złotych jest twoje.